Dobry. Zapraszam Was na lekcję chemii. Na ostatniej lekcji omawialiśmy temat wiązanie jonowe. I zaczęliśmy ten temat, ale tylko początek zrealizowaliśmy. Proszę więc, żeby każdy z Was teraz najpierw odsłuchał lekcję, a następnie uzupełnił notatkę. Przypomnę, że na poprzednim temacie omawialiśmy wiązanie kowalencyjne, to znaczy wiązanie, które polega na łączeniu się atomów za pomocą wspólnych par elektronowych. To wiązanie powstaje, jeśli różnica elektroujemności między łączącymi się atomami jest mniejsza niż jeden przecinek siedem. A co się dzieje, jeśli ta różnica jest równa lub większa niż jeden przecinek siedem? Wtedy niemożliwe jest powstanie wiązania atomowego i atomy łączą się za pomocą wiązania jonowego. Najlepszym przykładem jest związek chemiczny N A C L. I dlatego punkt pierwszy mamy, w jaki sposób łączą się ze sobą atomy sodu i chloru. Atom sodu, jeżeli jest obojętny, ma liczbę Z jedenaście, czyli ma jedenaście protonów i jedenaście elektronów. Atom chloru, gdy jest obojętny, ma siedemnaście protonów i siedemnaście elektronów. Jeżeli narysujemy te atomy w ten sposób, to widzimy, że na ostatniej powłoce atom sodu ma jeden elektron, a atom chloru ma siedem elektronów. I następuje, ponieważ ten pierwiastek silnie przyciąga, a ten łatwo oddaje, następuje przeskok tego elektronu z ostatniej powłoki sodu na ostatnią powłokę chloru. I w ten sposób atom chloru na ostatniej powłoce ma osiem elektronów, czyli ma ten oktet elektronowy, a atom sodu tą ostatnią powłokę gdyby likwiduje, wtedy ostatnią staje się ta powłoka i też na niej jest trwały układ elektronowy, czyli oktet elektronowy. Teraz w konsekwencji tego przeskoku atom sodu i atom chloru już mają inny skład elektronów i tu jest to zapisane. Protonów jest tyle samo, a elektronów atom sodu ma o jeden mniej. Atom chloru protonów ma tyle samo, a elektronów ma o jeden więcej. W konsekwencji tego atom sodu staje się naładowany dodatnio, co zapiszę tutaj. A atom chloru staje się naładowany ujemnie, co zapiszę tutaj. W konsekwencji tego przeskoku atomy stają się naładowane elektrycznie, czyli stają się już jonami i te jony się przyciągają. I dlatego są razem, dlatego razem tworzą związek chemiczny. To, co tutaj się stało, możemy zapisać również w taki sposób, że atom sodu oddaje jeden elektron, przechodzi w atom sodu naładowany dodatnio, czyli dokładnie nazywa się kation sodu, a atom chloru przyjmuje ten jeden elektron i przechodzi w atom sodu naładowany, atom chloru naładowany ujemnie i nazywa się anion chlorkowy. Atomy naładowane elektrycznie, mówiąc ogólnie, nazywają się jony.
To samo, co tutaj mamy narysowane, tu napisane, można jeszcze przedstawić w ten sposób. Jeżeli elektro-, to są elektrony walencyjne, atom chloru ma ich siedem, sodu ma tutaj jeden, to ten atom, y, y, elektron przeskakuje tutaj, tak? Przeskakuje tutaj, w konsekwencji tego sód staje się dodatni, a chlor staje się ujemny i te atomy naładowane elektrycznie, czyli jony, przyciągają się. No i w punkcie następnym macie napisane, co to jest wiązanie jonowe. Tak? I wiązanie jonowe jest to wiązanie między kationami metali a anionami niemetali i polega na przyciąganiu elektrostatycznym i występuje między atomami, pomiędzy którymi różnica elektrojemności jest równa lub większa od jeden przecinek siedem. Oczywiście co to są jony, następne pojęcie też macie w podręczniku. Zaraz Wam tutaj dopiszę, poszukam i dopiszę, że jony są to atomy obdarzone ładunkiem elektrycznym. Króciutko, nie mogę akurat tego, nie naszykowałam sobie strony i nie mogę znaleźć. I teraz tak, wiązanie jonowe, definicja jest na stronie sto dwadzieścia dziewięć. Co to są jony? Definicja jest na stronie sto dwadzieścia sześć. A rodzaje jonów, że są kationy, czyli jony dodatnie i jony, y, aniony, jony ujemne, macie przepisać do zeszytu. Teraz, żeby lepiej zrozumieć to zagadnienie, przerobimy jeszcze dwa przykłady, w których pokazane jest, tak, może tutaj Wam o to, co pokazywałam, rodzaje jonów. Pokażę Wam jeszcze dwa przykłady związków chemicznych, w których występuje wiązanie jonowe. Tak, i piszemy podpunkt A, tlenek magnezu. Może zakryję, żeby tutaj tak. Różnica elektrojemności między magnezem a tlenem jest większa niż jeden przecinek siedem, wynosi dokładnie dwa przecinek trzy. Przypomnę Wam, jak to odczytujemy. Oczywiście elektroujemność odczytuje się z układu okresowego. Tlen ma trzy i pół, a magnez ma jeden przecinek dwa. trzy i pół odjąć jeden przecinek dwa to jest dwa przecinek trzy. dwa przecinek trzy jest większe od jeden przecinek siedem, czyli jak te atomy się łączą, to łączą się za pomocą wiązania jonowego. Tak. I teraz znowu rozpatrzmy ten przykład. Atom magnezu na początku ma dwanaście protonów i dwanaście elektronów. Atom tlenu ma osiem protonów i osiem elektronów. Jeżeli je narysujemy, tak, to wyglądają tak, że atom magnezu na ostatniej powłoce ma dwa elektrony, a atom tlenu ma sześć. Ten pierwiastek jest silnie elektrujemny, ten raczej słabo, wręcz oddaje swoje elektrony. Jeżeli takie atomy zbliżą się do siebie, to następuje przeskok tych dwóch elektronów.
Tak, przeskok. I teraz tu na tej powłoce jest osiem, tej nie ma, ostatnia staje się tą, ma też osiem, czyli obydwa atomy mają trwały układ elektronowy. Ale w konsekwencji tego stają się naładowane elektrycznie. Skoro ten przyjął dwa elektrony, to znaczy, że jest wyraźnie naładowany ujemnie. A skoro ten oddał dwa elektrony, to znaczy, że jest naładowany dodatnio. Teraz to samo, co tutaj się dzieje, możemy zapisać w ten sposób, że atom magnezu podczas tego procesu oddaje dwa elektrony i przechodzi w M G dwa plus, to znaczy, że ma nadwyżkę dwóch y, protonów nad elektronami i nazywa się kation magnezu. Tutaj poprawię błąd. Kation magnezu. Magnezu. Teraz atom tlenu przyjął te dwa elektrony, tak, przyjął te dwa elektrony i przeszedł w anion O dwa minus. I nazywa się anion tlenkowy. Oczywiście te dwa elementy nazywają się ogólnie jony, a to są ich nazwy jak gdyby własne. Również tu na boku napisałam, jaki jest skład tych atomów po przeskoku elektronów, że magnez, gdy oddał dwa elektrony, protonów ma tyle samo, a elektronów o dwa mniej. Podobnie tlen przyjął dwa elektrony, czyli protonów ma tyle samo, a elektronów o dwa więcej. Inny sposób, w jaki możemy to pokazać, to również o tak. Jeżeli za pomocą kropek przedstawimy elektrony walencyjne, to wiemy, że tlen ma ich sześć. Tutaj jest to zapisane. A magnez ma ich dwa. I teraz, gdy zbliżają się takie atomy, to te elektrony przeskakują tutaj do tlenu. I teraz ładnie widać, że po przeskoku tlen będzie miał elektronów walencyjnych osiem, a magnez, no niby ich nie ma, ale od, odkrywa się następna powłoka, w której wiemy, że on tam ma osiem elektronów. I teraz magnez, teraz tutaj dokładnie Wam zaznaczę, że magnez skoro oddał dwa elektrony, to staje się dodatni, a dokładniej dwudodatni, a tlen, skoro przyjął dwa elektrony, staje się dwuujemny. Również tutaj to jest zapisane, tak, że magnez ma dwa plusy nadwyżki nad minusami, a tlen ma dwa minusy nadwyżki nad y, minusami. Dobrze, następny przykład. To fluorek glinu. Jeżeli fluor łączy się z glinem, to też ich różnica elektrojemności jest bardzo duża. Mianowicie fluor znajduje się tutaj, ma cztery zero, a glin znajduje się tutaj, ma jeden i pół. cztery zero odjąć jeden i pół to jest dwa i pół. dwa i pół jest większe od jeden przecinek siedem, czyli gdy łączą się te dwa atomy, między nimi powstaje wiązanie jonowe. Ale od początku atom glinu ma liczbę Z trzynaście, czyli trzynaście protonów, trzynaście elektronów. Atom fluoru ma dziewięć protonów i dziewięć elektronów.
Teraz narysowałam tutaj na początek jeden atom glinu, tak? Czyli trzynaście protonów, dwa elektrony, osiem i trzy. Łącznie trzynaście. Czyli ten atom glinu ma do ośmiu bardzo dużo do zdobycia, więc on raczej jest takim pierwiastkiem o niskiej elektroujemności, czyli łatwo odda te elektrony. Ale gdy łączy się z fluorem, jaką budowę ma fluor? Jeden atom. Zobaczcie, ma dwa elektrony i siedem, czyli na ostatniej powłoce brakuje mu tylko jednego. Czyli jeżeli podejdzie do niego jeden fluor, to on przyjmie tylko jeden elektron. W związku z czym, gdy atom glinu łączy się z fluorem, to w cudzysłów woła trzy fluory. Tak? Zobaczcie, jeden fluor, drugi fluor i trzeci fluor o takiej budowie. dziewięć protonów i dziewięć elektronów. Jeżeli takie atomy zbliżą się do siebie, to następuje przeskok tych elektronów. Jeden elektron przeskakuje tu, drugi przeskakuje tu, a trzeci przeskakuje tu. W wyniku tego glin oddał trzy elektrony. Zobaczcie tutaj, miał protonów trzynaście, ma trzynaście, ale skoro oddał trzy elektrony, to zostaje mu dziesięć, czyli nadwyżka tutaj tych protonów jest trzy, czyli glin staje się dodatni, czyli, a dokładnie ma trzy plus. Teraz każdy fluor, każdy miał taki skład, po przyjęciu elektronu ma taki, czyli elektronów ma o jeden więcej, w związku z czym każdy fluor jest naładowany ujemnie, ale tego minusa ma tylko jeden, ponieważ to jest jeden atom fluoru, a tak dzieje się z każdym. O, w ten sposób. Teraz w wyniku tego przeskoku to jest ujemne, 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 a to dodatnie, czyli między nimi następuje przyciąganie elektrostatyczne, które nazywamy wiązaniem jonowym. Zobaczcie, że wiązanie jonowe powstaje między, między kationami metalu a anionami niemetalu. Tutaj również w poprzednim przykładzie to jest kation metalu, a to jest anion niemetalu. No i teraz to, co tutaj przedstawione jest w ten sposób, można napisać o tak, że atom glinu na początku obojętny odejmuje trzy elektrony, oddaje fluorom i przechodzi w atom glinu naładowany dodatnio, a dokładnie ma trzy plusy nadwyżki. Nazywa się dokładnie kation glinu. A z kolei fluor, ale były go trzy sztuki, czyli trzy oddzielne atomy fluoru, każdy z nich oddaje jeden elektron, czyli w sumie oddają trzy elektrony i przechodzą w trzy aniony fluorkowe. I te elementy już nie nazywamy atomami, tylko lepiej atomami naładowanymi elektrycznie, czyli jeszcze dokładniej są to jony.
Jony. I trzeci sposób przedstawienia tego zagadnienia to jest te, za pomocą kropeczek elektrony walencyjne. Zobaczcie, glin na początku ma trzy elektrony walencyjne, podchodzą do niego trzy fluory, z każdym ma siedem elektronów walencyjnych i te elektrony przeskakują tutaj, tutaj, teraz tutaj i tutaj. W ten sposób każdy fluor ma trwały układ elektronowy, ale jest naładowany ujemnie, czyli tu jest jeden minus, jeden minus i jeden minus, a glin skoro oddał trzy elektrony, to znaczy, że jest trzy dodatnie. Tak. I na tym polega powstawanie wiązania jonowego. Jeżeli nie będziecie za bardzo tego rozumieli, to po powrocie, oczywiście po powrocie do szkoły cały materiał jeszcze raz Wam szybciutko wytłumaczę. W tym punkcie chciałam jeszcze omówić takie zagadnienie, że punkt szósty, podział związków chemicznych, że związki chemiczne w zależności od tego, jakie wiązanie w nich występuje, dzielimy na związki kowalencyjne, czyli mają wiązania kowalencyjne, oraz związki jonowe, czyli atomy w środku połączone są wiązaniem jonowym. Jeżeli chodzi o wiązanie kowalencyjne, to związki chemiczne występują tutaj w postaci cząsteczek, a w, w związkach jonowych występują w postaci jonów i razem tworzą kryształy. Teraz to, jaki związek chemiczny ma wiązania w środku, ma wpływ na właściwości danego związku chemicznego, dlatego w punkcie siódmym mamy napisane wpływ rodzaju wiązania na właściwości związku chemicznego. I teraz na stronie sto dwudziestej dziewiątej mamy taką tabelkę, do której oczywiście należy zajrzeć i ją przeanalizować. I zobaczcie, tu mamy scharakteryzowane związki jonowe, a tutaj kowalencyjne. Jakie cechy? Przede wszystkim w jakim stanie skupienia występują. Na przykład związki jonowe w stałym stanie i tworzą sieć krystaliczną, a kowalencyjne w stałym, ciekłym i gazowym. Teraz jaką mają temperaturę wrzenia i topnienia? Mówiąc ogólnie, związki jonowe wysoką, a związki kowalencyjne niską. Wiemy, że w związkach jonowych różnica elektrojemności między atomami jest wysoka i jednocześnie mają wysoką temperaturę topnienia i wrzenia. A tutaj różnica elektrojemności jest mniejsza, nawet równa może być zero, więc temperatura topnienia i wrzenia jest też niska. Czy rozpuszczają się w wodzie, poczytajcie sobie, czy przewodzą prąd elektryczny i czy przewodzą ciepło, tak? Czyli związki chemiczne w zależności od tego, jakie mają wiązania w środku, mają trochę inne właściwości. Teraz kolejne nasze zadanie to wykonanie zadania drugiego na stronie sto dwadzieścia dziewięć. Chciałabym, żebyście najpierw sami to zadanie wykonali, a jeżeli nie dacie rady albo dla sprawdzenia, to skorzystali tutaj z mojej pomocy. Przeczytajmy najpierw treść zadania. Zadanie drugie. Oblicz różnicę elektrojemności pierwiastków chemicznych oraz ustal rodzaj wiązań chemicznych, które występują w, sub-, w substancjach o wzorach. I mamy podane wzory.
Następnie przyporządkuj im odpowiednią temperaturę topnienia. I zobaczcie, mamy tu różne temperatury topnienia. Najniższa to jest minus dwieście dziesięć, potem minus osiemdziesiąt pięć i pół, potem zero, a potem siedemset czterdzieści pięć. I teraz zobaczcie, jak ja to zadanie wykonałam. Cząsteczka azotu, azot, poczekajcie, poszukam układ okresowy, azot, tak, jest tutaj, ma elektrojemność trzy zero, stąd y, odczytujemy, tak? I teraz, jeżeli są połączone dwa atomy azotu, to znaczy trzy zero odejmujemy trzy zero równa się zero. Wiemy, że jeżeli różnica elektrojemności jest mniejsza niż jeden przecinek siedem, tak, to jest to wiązanie atomowe. I jeszcze jeśli łączą się takie same atomy, to jest to wiązanie niespolaryzowane. Teraz atom sodu i bromu. Atom sodu jest tutaj, ma zero przecinek dziewięć, bromu jest tutaj dwa przecinek osiem. I dwa przecinek osiem odjąć zero przecinek dziewięć równa się jeden przecinek dziewięć. jeden przecinek dziewięć jest większe niż jeden przecinek siedem, czyli wiązanie jonowe. Następnie cząsteczka wody. I mamy wodór połączony z tlenem. Wodór ma elektrojemność dwa przecinek jeden, tlen ma trzy i pół, czyli trzy i pół odjąć dwa przecinek jeden równa się jeden przecinek cztery, czyli jest to wiązanie atomowe, tak, spolaryzowane. Jeżeli jest niższe od jeden przecinek siedem, to jest atomowe i jeżeli są połączone różne pierwiastki o różnej elektrojemności, to spolaryzowane. I H dwa S, czyli wodór połączony z siarką. H ma elektrojemność dwa przecinek jeden, siarka ma dwa i pół, w związku z czym mamy dwa i pół odjąć dwa przecinek jeden równa się zero przecinek cztery, czyli też wiązanie atomowe spolaryzowane. Teraz obok przyporządkowałam temperatury topnienia, teraz tu szybciutko, tak, temperatury topnienia do danych związków chemicznych, biorąc pod uwagę to, co Wam przed chwilą tutaj powiedziałam o, że związki jonowe mają wysoką temperaturę, a związki kowalencyjne mają niską temperaturę topnienia. I można wywnioskować, że im niższa różnica elektroujemności, tym niższa temperatura topnienia. I tak też tą drogą idziemy. Zobaczcie, najniższą różnicę elektroujemności z tych tu przykładów ma y, cząsteczka azotu, czyli przyporządkowałam najniższą temperaturę minus dwieście dziesięć. Potem najniższa różnica elektroujemności występuje w H dwa S zero przecinek cztery, czyli przyporządkowałam kolejną najniższą temperaturę topnienia. Kolejny związek to jeden przecinek cztery, tak? I kolejno najniższa to jest zero stopni. I jeden przecinek dziewięć, siedemset czterdzieści trzy, tak? Czyli zobaczcie, że temperatura coraz wyższą też przyporządkowałam, jak rosła różnica elektroujemności. Dobrze, nie mamy ćwiczeń do chemii, więc ta notatka w zeszycie musi być taka obszerniejsza. Proszę o Was o wytrwałość, dokładne przeczytanie. No i oczywiście przepraszam za jakieś moje drobne przejęzyczenia. Dziękuję.